Siemaneczko wszystkim. Jestem w takiej rzeczce. Cudów się tu nie spodziewam, byłem już tu kilka razy. Ale dzisiaj jest upał, więc trzeba się troszeczkę schłodzić w wodzie, pochodzić. Komary gryzą jak zaraza, ale jakoś to trzeba będzie przeżyć. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Trochę w słońcu, trochę w cieniu. Dobra, widzimy się przy czymś sensownym. Kraina pokrzyw i wyszła taka micha jakaś. Emalia. Trzeba to zgnieść. Pierwszy fant jest. A tak po drodze to w ogóle wpadło jakaś taka płytka elektroniki. Ktoś wyrzucił. I teraz taki jakiś obżarta micha. Dobra, teraz taki kawał rurki. Nie wiem, czy to z rowera, czy z czego. Wcześniej wpadł pręcik jakiś i jakiś kawałek gara. I tyle. Woda, jak widać, niezbyt przejrzysta. Ale co zrobić? Teraz wyszła taka ramka. Nie wiem, czy to z telewizora, czy z innego ustrojstwa. Ja dochodzę już tam za tym zwalonym drzewem. Jest most drogowy. Takie troszkę zrobiłem dalszą trasę. Zaraz się wbijemy pod ten most. Liczę, że pod tym mostem coś tam więcej może być. No i właściwie ja już tu byłem dwa razy, więc jak nic nie będzie, też będzie fajnie. Dobra, tak wygląda mościk. Nie wiem, czy będzie widać, bo słońce dość ślepi. Ale stąd fajnie go widać. Musi być dość stary. A ja lecę tu w te barzoły, że tak powiem. Dobra, powalczyłem teraz z potworem, rękaw mokry, ale niestety potwór jest. Takie duże kamienie leżą i izolator taki wpadł. Nie przewracaj się. I tylko to. Ale woda szumi, ptaszki śpiewają. Co tu więcej chcieć? Miejsce fajne. Idziemy, tam jeszcze jest jeden most kolejowy. Zobaczymy, może tam coś więcej wyjdzie.
Oj, cholera, przebiłem sowodery na tym czubeczku. Coś mi złapało, chciałem se pomóc nogą. No i se pomogłem. Niestety. Jeszcze z tego, co czuję, to w bardzo kijowym miejscu i trudno to będzie kleić, ale zobaczymy. Teraz wyszło. Pokażę wam to tak, bo przy stukaniu się złamało. Jak to było? O. Widać kawałek wypalonej szyny. A szyny dlatego, że tu jak widać jest most kolejowy, więc może to tu dotarło i coś zostało jeszcze. Bo jak wiecie, już tu byłem kiedyś. Dobra, lecę. Dobra, ja już idę w stronę auta. Namachałem się, nic słabo wyszło. Ale takie wypady też są. Dobra, do następnego, cześć.